Dzień dobry, dzień dobry. Robimy wpis. Zamieniłem sobie jeszcze karty od internetu. Wpisz kierowca jeden, kierowca jeden, kraj rozpoczęcia, kraj rozpoczęcia i dziewięćset czterdzieści trzy, Francja. No, zamieniłem sobie karty do internetu, bo mam, tak jak już chyba kiedyś mówiłem, niemiecki i francuski. No, więc sobie zamieniłem na Francję. Internet dwieście dziesięć giga po Francji, więc o jest. No, jeszcze kurczę dziewięćset osiemdziesiąt trzy kilometry. Ale co? Lecimy. A później powiem, o której ruszyłem i tak dalej, i tak dalej. Stoimy, stoimy. Klima postojowa już włączona, żeby kabinę trochę wychłodziła, bo słuchajcie, kurde, dwadzieścia dziewięć stopni, ej. dwadzieścia dziewięć stopni. Taka garuwa. Jeszcze kurde nie stoję na stacji, bo stoję przed Lyonem, tylko stoję na dzikusie. Znaczy inaczej, na parkingu z toaletą po prostu. Tu nie chodzi, wiecie, żeby kurde trząść się z zimna, tylko po prostu, żeby fajnie kabinka ochłodziła, nie? Przy okazji zobaczymy akumulatory. Ale Webasto spokojnie chodziło przez, przez całą pauzę. To myślę, to myślę, że z, z, z klimą postojową nie będzie też problemu. Dobry, dobry. <clears throat> Ja już po robocie. Zrzucony. Stoję sobie tutaj na przemysłówce. O. Tam za tym magazynem, tam miałem zrzutkę. Równe piętnaście godzin pracy. Więc no, można powiedzieć, zadanie wykonane. Chociaż i tak, i tak chciałem więcej zrobić, bo plan był też inny. No ale co zrobisz? Nie przeskoczysz, bo miałem jeszcze załadować. Ale no, czekałem trzy godziny tutaj na rozładunek, więc no, dlatego po prostu zabrakło mi W ogóle ogólnie zobaczcie, tu jest miejsce na zapas, a że ja zapasu nie wożę, to wezmę to, kurde, ściągnę, bo znając życie, no po prostu będzie, yy, przyjdzie taki dzień, że obudzę się po pauzie i po prostu tego nie będzie. Więc demontujemy, schowamy do paleciary i tyle. Jutro sobie dolecę yy, bliżej do miejsca załadunku, bo mam, stąd mam sto trzydzieści kilometrów. <clears throat> No więc sobie dolecę. Mam już stację fajną przy, no można powiedzieć ile, pięć kilometrów będę mieć do załadunku, więc spoko, nie? No i w poniedziałek od szóstej robią, więc tak piąta trzydzieści, piąta czterdzieści pięć chcę podjechać już, no żeby być pierwszym, nie? O, tu będzie dobrym miejscem, nie? Dobra. Będzie dobra miejscówka. Okej. Dobra. Jeszcze w naczepie pas mamy do zwinięcia. No w sumie to zaraz zrobimy. No w ogóle pokażę wam, jak tutaj też stoję, że tak powiem, od przodu. Klima postojowa chodzi. Słyszycie? Zajebista sprawa. Naprawdę petarda. trzydzieści, trzydzieści stopni. No i tak sobie stoimy. Ładnie przy krawężniku. Mogłem troszkę ciągnikiem, tak właśnie teraz patrzę, ciągnikiem mogłem troszkę do prawej, bliżej krawężnika, ale wiecie, szczerze mówiąc nie było czasu. Stanąłem po prostu tak jak stanąłem i tak się chwilę poprawiałem, bo na równe, równiusieńkie piętnaście godzin czasu pracy stanąłem tutaj. Zakazów nie było, no więc tak sobie tu stoję. Lampa z tyłu, z przodu. Tylko kurczę, nie pamiętam, czy się świeci. <laughs> Ale zobaczymy. Dobra, tu zaraz te tak zwane trytytki, te opaski zaciskowe wy-, wyrzucę i tyle. No. Siemka, sobota, witam w sobotę. Ja po pauzie, ile pauzy? dziewiętnaście godzin, więc powiem wam, no jestem wyspany. Wyspałem się, chociaż no gorąco jest to, nie spało się tak, wiecie, e, jakby to powiedzieć, no budziłem się troszkę, wiecie, często klima postojowa chodziła. Yy, mówię, dobra, wyłączę ją, żeby mi ten akumulatory nie padły, a chodziła tak do z parę godzin. Wyłączyłem i wiecie, już tak już się zrobiło jasno, tak koło szóstej, siódmej.
Ósma, no to już tak zaczęło grzać, nie? Więc no, znów sobie włączyłem. Ogólnie nie było źle, ale wiecie, w lato nie śpi się tak jak wiecie w zimie, nie? Eee, nie wiem, czy może, czy wiecie, o co mi chodzi, ale tak to śpi się trochę inaczej, nie? No, no przynajmniej ja tak mam, nie? Jeszcze nos zawalony, znaczy zawalony. Niby yy, czuję, że coś mam, ale w te, można powiedzieć, że tego nie mam, nie? O, na przykład teraz czuję, że mówię troszeczkę tak przez nos. No, więc no, nie wiem, nie wiem. No ale niestety taka alergia, co zrobić. Leki wzięte i tak, i tak jest lepiej, bo ogólnie jak się budzę, to zawsze, kurde, nos mam tak zawalony, że oddycha przez twarz, yy, przez buzię, nie? No. No dobra, to co? Lecimy do Lidla, półtora kilometra. Nie chce mi się jeść z buta, bo jest naprawdę mega gorąco, podjadę sobie autem. Chwilę ten, chwilę tam jakieś zrobię małe zakupki. I co? I będziemy lecieć. sto trzydzieści kilometrów do następnego załadunku. Załadunek w poniedziałek. No więc mam już fajną pompę, blisko, blisko miejsca załadunku, więc lecimy. No dobra, to co? Ruszamy. Wszystko sprawdzone, ogarnięte. Można lecieć. Nigdzie nam się dzisiaj nie śpieszy, słuchajcie, więc można sobie jechać powolutku. Dobra. Lecim na Szczecin. Nie ma to jak na bosoka. Na bosaka jechać. Aj, aj, aj. Super. Nareszcie. Słuchajcie, tutaj leciutko zawrócimy na skrzyżowaniu. Uff, trzydzieści cztery stopnie, słuchajcie, trzydzieści cztery stopnie. Gorąco jak... O jest.
Zostało jeszcze czterdzieści dziewięć kilometrów, więc fajnie czas ucieka. Tu troszkę z kolegą pogadałem, więc jest gitarka. trzydzieści dwa stopnie, więc powiem wam, no mega ciepło. Zajadę na stację, zjem dobry obiad, pozwiedzam sobie miasteczko. Wiem, że można wyjść. Wiesz, wiecie, nie dość, że w tygodniu się non stop siedzi w aucie, to przynajmniej w weekend może, może uda się coś zobaczyć, nie? Szkoda, wiecie, że szkoda, że to nie Barcelona, jakieś takie bardziej znane miasto, nie? No ale co zrobimy? Małe miasteczka, takie mniej znane, też mają jakiś taki, wiecie, swój urok, prawda? O, minutka weszła, weszła, minuta, minuta. I zakończamy. Wpisz kierowca jeden, kierowca jeden, kraj rozpoczęcia, kraj, rozpo-, kraj, kraj rozpoczęcia, kraj zakończenia, kraj zakończenia piętnasta sześć E i region. Dobra, klimka działa. Damy na, niech będzie na dwadzieścia trzy. Kurde, pokazuje trzydzieści dziewięć i pół stopnia, słuchajcie. Nie wiem, taka duchota. Wyjdę na, na chwilę, wyjdę na dwór i kurde, obejdę auto dookoła i się pocę. dziesięć kilometrów do załadunku, więc bardzo spoko. Co, zjemy sobie. Zrobiłem w ogóle zakupy, słuchajcie. Idziemy na spacer. Okej. Ale zaczęło wiać. Chyba burza będzie, wiecie? Chyba będzie burza.
Dobra, no, tu się trzyma elegancko. No, w razie czego nie walnie. Jest git. Oczywiście nie ma jak sobie usiąść na okulary, nie? Musiałem sobie te tutaj te boczki, co idą na za ucho, musiałem sobie prostować. Ja to jestem, powiem wam, masakra, nie? Odłożyłem okulary na bok, na łóżko. Z fotela przyszedłem na łóżko, patrzę, o kurde, coś chrupło, nie? Mówię, ja pierdolę. <laughs> Masakra. Dobra, z tego co teraz mi wiadomo z Google Maps, musimy przejść tam, dookoła to jest ogólnie dróżka do ronda, przez, przez autostradę i, i lecimy. Te chmury, słuchajcie, te chmury nie zapowiadają nic dobrego, co nie? Ale nic. Idziemy. Deszcz też się przyda, co? <laughs> No i tą dróżką, tu jest ten parking. I idziemy. No, miejscowość Mollerussa El Pla d'Urgell. No, Mollerussa. Przeszliśmy przez wiadukcik. Tutaj idzie tam autostradka. I sobie idziemy. O, tutaj jest <clears throat> dworzec P K P. Aha. Dochodzimy powolutku do tego basenu. Zobaczę, co to za basen. I jutro myślę, jutro też ma być tak ciepło, to jutro też się normalnie przejdę na basen, popływam. Nie ma co w tej kabinie siedzieć. No i w sumie tyle. Sobie powolutku dochodzę do takiego rondka. Proszę. Canal de Urgell. Takie rondko tu. A, tu jest ta pływalnia chyba. Basen. Dzisiaj otwarty, jutro też. Wstęp pięć euro i trzydzieści eurocentów. Więc no, jutro myślę, że sobie pójdziemy na basen. Widzę, że są saf-, te szafki, żeby schować rzeczy swoje, więc będziemy szli. Pójdę sobie na basen jutro. Powiem wam, w trasie jeszcze na basenie nie byłem, że tak powiem, wiecie, że gdzieś tam poszedłem i tak dalej, i tak dalej, więc no, więc sobie Pójdę, a wy pójdziecie razem ze mną. Chociaż kurde nie wiem, może po prostu porobię jakieś zdjęcia. Nie wiem, czy brać kamerkę ze sobą. Nie wiem, nie wiem, słuchajcie. No zobaczymy. Idę w ogóle tam dalej. Nie wiem, czy to jest to same miasto, czy tam już jest dalej, czy inne miasto. Znaczy tam dalej, wiadomo. <laughs> Sorry, czasami gadam tak w ogóle bez sensu. Czy tam jest te same miasteczko, czy inne miasteczko? Się okaże. O, tam na, na takim wzgórzu, tak jakby. No, jak widzicie, Mollerussa się kończy. <clears throat> Więc no, do innego miasteczka się idzie. Zobaczymy. I tak nie mam co robić, a wiecie, w kabinie siedzieć to też niedobrze. Wolę się przejść, pochodzić. Sport to zdrowie, co nie? Lecimy. Ja sobie tak idę, idę. No zobaczcie, tam już myślę, że ciekawszy widok. I lepszy, bo to było tak trochę z daleka, było, wid- było widać to miasteczko. A tu już jest coraz bliżej. Sprawdzałem dosłownie chwilkę temu, ile mam kilometrów do, do tej stacji, gdzie mam auto. To pokazuje cztery kilometry, więc powiem wam, już cztery kilometry przeszedłem. Wiadomo, zadyszka troszkę jest, zaraz się napiję wody, ale wam powiem, że nie czuję się jakoś źle. Nie wiem, że zmęczony, wiecie, ledwo chodzę czy coś. Nie, powiem wam, czuję się spoko. Czuję się dobrze. Aż powiem wam, yy, też wiecie, czasami pasy się zapnie, poskacze się po naczepie, dwa boki się otworzy i tak dalej. To nie jest tak, że wiecie, siedzę tylko na dupie i nic nie robię. Ale powiem wam, jestem... Yy, yy, no. Miałem coś powiedzieć, widzicie, wyleciało mi z głowy. O, może inaczej. Myślałem, że będzie gorzej. O, tak powiem. Myślałem, że będzie gorzej. Siemanko, siemanko. Ja załadowany. Lewą stronę sobie otworzyłem. Yy, puste palety. Czasami też yy, te yy, na paletach yy, jakieś plastikowe yy, te yy, pojemniki. I co? Lecimy z tym do Francji, tam okolice Valenciennes, te rejony. Oczywiście, no, pod granicę francusko-belgijską, nie? No, tysiąc trzysta pięćdziesiąt jeden kilometrów, załadowani. Mieli pracować od szóstej, pracowali, ale niestety re-, rejestracja, no niestety bądź stety rejestracja od siódmej. No więc przyjechałem tutaj piąta, piąta czterdzieści, coś takiego, piąta trzydzieści pięć, piąta czterdzieści. I co? I po prostu trzeba było czekać do siódmej.
Ale co, zarejestrowałem się, podjechałem, chwilę musiałem poczekać. Dosyć szybko poszło i co? Załadowani, C M R podbite, sprawdzone, nawigacja ustawiona i lecimy. Hej!
No, za jedenaście kilometrów Janguera, La Jonquera, więc sobie na szybko podskoczymy. Ile? Godzina trzydzieści pięć to kurde, nie wiem, zrobię sobie czterdzieści pięć minut przerwy. I tak, i tak mi nic to nie zmieni, czy ja zrobię ją teraz, czy zrobię ją pod, później, czy za godzinę, czy teraz, wiecie, nie ma znaczenia, co nie? Nie ma znaczenia. dwadzieścia siedem i pół stopnia, słuchajcie, rozpogodziło się, bo ogólnie było, był ten, było pochmurno i to dosyć pochmurno było, ale co tam, pogoda się zrobiła ładna, dwadzieścia siedem i pół stopnia, więc jest git. Ale powiem wam, i tak nic nie przebije weekendu. trzydzieści pięć stopni. Nie wiem, ile samochód pokazywał, yy, bo w sumie nawet nie, nie patrzyłem. Yy, patrzyłem na pogodę w, na telefonie, wiecie? Yy, i pokazywało trzydzieści pięć stopni. No było mega ciepło, więc na pewno tyle było, nie? Dobra, jedziemy, nie ma czasu. Powiem wam, że wszystko jest tak <clears throat> napięte, jak to się mówi, jak plandeka na żuku. Dobra, go, go, go! Nie ma czasu. sto jeden kilometrów, a zostało nam godzina dziesięć. Trudno, wyżej stanę za sześćdziesiąt kilometrów, bo co zrobię? Nic nie zrobię.
Siemanko, siemanko. Melduję się we wtorek, ja już po jednej szychcie. cztery dwadzieścia sześć ujechane, trzydziestkę zrobiłem. Tylko teraz właśnie sprawdzamy, bo zobaczcie. Piękny, piękny Paryż. Paris, Paris. Koreczki tutaj nas prowadzi, tą niebieską. I właśnie obje-, żeby objechać tą, tą zieloną. I się tak właśnie zastanawiam, czy to jest jakaś... Yy, czy ja tędy w ogóle przejadę? Co to jest w ogóle za droga? Aha, N K. Dobra, no to chyba tak pojedziemy. Chyba tak pojedziemy. Aha, tutaj... O, to może zobaczymy yy, ten, wieżę Eiffla. O osiemdziesiąt sześć. Mhm. A różnica w kilometrach minus dwie minuty tylko, dwadzieścia jeden minut opóźnienia, zobaczcie. Eee, no, śniadanko zrobione. Zjedzone też. Kawusia jest. I co? A, o dwie minuty plus cztery kilometry. Czy to się opłaca? Dwie minuty? Tylko? Minus dwie minuty. Żeby ten. Paryż! Jadę wzdłuż Sekwany. Ale zobaczcie, ruch kurde jak, jak w Nowym Jorku. Jestem na rozładunku, już kurde z dobre, nie wiem, trzy godziny. Musiałem zrobić czterdzieści pięć minut przerwy, bo przyjechałem na cztery dwadzieścia osiem. Oczywiście dycha ruszona, dziewięć zero pięć, czy tam dziewięć zero osiem. Coś takiego. I co? Już tutaj stoję, jest ogólnie dziewiętnasta trzydzieści, do dwudziestej trzydzieści czas pracy. Godziny pięćdziesiąt stoję pod rampą. Dopiero przed chwilką dopiero mnie zabrali. Yy, znaczy rzucają mnie. Powiem wam, masakra, kurde, były tylko trzy auta. Przyjechałem, od razu kazał się podstawić pod rampę numer pięć. Mówię, dobra, fajnie. Podjechałem i tak kurwa. Już stoję dwie godziny. Niecałe. Nie widzicie, czas pracy się kończy. A byłem szybciej, byłem o ponad trzy godziny szybciej, więc no kurde, wiecie, kto by pomyślał, że y, będę tutaj y, tyle, tyle, tyle godzin czekał, nie? Znaczy tyle godzin. Co to jest tam dwie godziny, nie? No to można powiedzieć, to jest nic, ale pod koniec pracy, jak ci zostaje trzy godziny, nie wiem, przepraszam, o siedemnasta jedenaście podjechałem, po pauzie do dwudziestej trzydzieści czas pracy, no to ponad trzy godziny, tak? No to słuchajcie, mało aut, kto by pomyślał, że będę tutaj, kurde, tyle czasu, nie? Myślałem, że zrzucą.
Yy, z chipami zazwyczaj, z tymi chip paletami zazwyczaj nie ma mm, problemów za dużych. Czyli przyjeżdżasz, można powiedzieć, no czasami tam odczekasz pół godziny i biorą ciebie. Rozładunek tam czterdzieści pięć minut max, pach, pach i wyjazd, nie? A tutaj, kurde, widzę, widać, że Francuzi, byłem dwa razy. Mówię, że kiedy mnie weźmiecie, bo kazaliście podjechać pod rampę. Mi się niedługo czas pracy kończy. Proszę iść do kabiny i czekać, nie? No dobra, okej. Tylko ile można czekać, prawda? I widzicie, taki, taki właśnie jest transport. Czasami idzie dobrze. Miałem nie rusz-, miałem nie ruszać, y, piętnastki, tylko na trzynaście godzin. <clears throat> Był taki plan, ale widzicie, możesz sobie planować, ale albo ci się uda, albo nie uda. No, dzisiaj na przykład mi się nie udało. Wczoraj poszedłem na dychę. Dzisiaj poszedłem na dychę. Dojechałem na stację dziewięć zero pięć. Masakra, tak byłem wściekły. Mówię, no dobra, trudno, tak. Bo widzicie, dzisiaj już jest wtorek, a ja już nie mam ani dychy i została mi tylko jedna dziewiątka, nie? Więc no czasami tak bywa niestety, czasami tak bywa. Teraz tylko znaleźć miejsce, mam nadzieję, że tu będę mógł zostać na noc. Jest tam jedna miejscówka, yy, na tym, yy, przy wyjeździe. Mam nadzieję, że tam będę mógł stanąć, a jak będę mógł, znaczy inaczej, że będzie miejsce, o, bo tu dwa, trzy, cztery auta wyjeżdżały i powiem wam, że no, nie wiem, albo wyjecha-, wyjechali w ogóle gdzie indziej, stanęli, albo nie wiem, do domu, no to Fra-, Francuzi. Yy, no nie wiem, zobaczymy. pięćdziesiąt siedem minut czasu pracy mi zostało. Zajebiście, nie?
Tak, wiem, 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 kurde. Przytrzymali na tym rozładunku. Stoję tak. Tutaj firma, kamery, przynajmniej bezpiecznie. Stoję, o. Zobaczcie. Masakra. O, tak stoję tutaj, proszę. Przejazd jest, jest, no zobaczymy. Szeroko jest, to chyba firma jeszcze zamykana. Chociaż tam jeszcze chyba jakieś auto wjeżdżały. Nie wiem. Dobra, koniec tego dobrego. Wydruk i heja i dobranoc. Strzała.